Nie ma co ukrywać, że trochę czasu upłynęło, odkąd ostatni raz widzieliśmy się tutaj na YouTubie. Przyczyn tego wiele, nie będę ukrywał, że jedną z nich też bijąc się w pierś, moje własne lenistwo i jakieś takie troszeczkę odpuszczenie sobie. A że Wielki Post i że z lenistwem walczyć trzeba nieustannie i starać się sobie nie odpuszczać, dlatego mm, mówię, wracam. E, wracam i ta myśl, by tu wrócić, już od jakiegoś czasu mi towarzyszy, nie ukrywam, że też spowodowana jakimiś informacjami, głosami od was, a już kiedy w supermarkecie przy kasie stojąc z zakupami yy, usłyszałem zapytanie, dlaczego filmików na YouTubie nie ma, no to mówię, może to jednak ma jakiś sens i jest jakimś dobrem, dlatego może warto znowu troszeczkę tutaj się pospotykać. Co jak wierzę, będzie z pożytkiem dla mnie na pewno, bo to czegoś ode mnie też wymaga, chociażby jakiejś pewnej samodyscypliny i podjęcia własnej refleksji. Jak ufam i wierzę, skoro to oglądasz, to również dla ciebie, więc mówię witaj, witaj w ten niedzielny poranek, w to niedzielne przedpołudnie i zapraszam, byśmy zasłuchali się w Boże Słowo, w dzisiejszą niedzielną Ewangelię, dziś pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Z Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. Czterdzieści dni przebył na pustyni, kuszony przez szatana. Żył tam wśród zwierząt, aniołowie zaś mu usługiwali. Po uwięzieniu Jana przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił, czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Dzisiaj właśnie o wyprowadzaniu się, bo też Duch wyprowadził Jezusa na pustynię. I chciałbym, żebyśmy by uchwycili się tego zdarzenia, tego ewangelicznego obrazu. Życie nasze czasami pędzi. Myślę, że to jest rzecz, na którą narzekamy niejednokrotnie, nie wiemy do końca, co z tym zrobić, godzina za godziną, dzień za dniem. Przychodzi nam żyć, to nie jest nic odkrywczego, w jakimś czasami wielkim pędzie, wielkim gwarze, wielkim tempie, gdzie nieustannie każdego dnia tak wiele do zrobienia, tak wiele różnorakich bodźców do nas przychodzi. Tego do końca nie zmienimy. Oczywiście jakiś wpływ na to mamy, ale właśnie w tym kontekście ta kwestia wyprowadzenia, jeżeli Moje życie to jeden wielki hałas, jeden wielki gwar, jedno wielkie tempo, brak jakiegokolwiek wyciszenia, zatrzymania. To mm, rzeczy ważne łatwo wtedy umykają. To wtedy łatwo zapomnieć albo też tylko z rozrzewnieniem wspominać te pragnienia, które w nas są, a które są jakimiś wiodącymi, podstawowymi i fundamentalnymi pragnieniami. Wtedy mm, łatwo o to, by gdzieś w tym gwarze mm, utracić nadzieję, może nie jakoś całościowo, ale chociażby nadzieję, że coś może się zmienić, że coś może wyglądać inaczej. No bo nawet brakuje chwili, by jakoś się nad tym zastanowić, by jakąś refleksję podjąć. I właśnie w takim kontekście chcę, żebyśmy spojrzeli na wszelkie jakieś praktyki duchowe, które będziemy podejmować w Wielkim Poście, na każdą chwilę modlitwy, na każdą chwilę zatrzymania, refleksji, na każdy różaniec, każdą chwilę z Bożym Słowem, jako na takie momenty, kiedy Boży Duch chce nas wyprowadzać. Wyprowadzać na pustynię, by tam Pan mówił, przemawiał do naszych serc, a przede wszystkim był z nami. Wyprowadzać nas, choć na chwilę, z tego gwaru, z tej codzienności, byśmy na tej pustyni, przy Panu, mogli znowu odzyskiwać nadzieję. Wyprowadzać z tych przestrzeni naszego życia, gdzie może bardzo mocno zalęgło się myślenie, w moim życiu już nic się nie zmieni. To nie ma sensu. Z tą czy inną trudnością, z tym czy innym problemem, z tą czy inną słabością, ja już sobie na pewno nie poradzę. Tu już nic nie drgnie. Nie tam, gdzie zły na różne sposoby zasiał w nas i jakoś to mocno zakorzenił myślenie bez sensu. Już nie warto. Z tego już nic nie będzie. Mi już nic dobrego się nie przytrafi. Nie? Z tego myślenia Boży Duch chce nas wyprowadzać. Wyprowadzać, byśmy w Panu i przy Panu mogli odzyskiwać nadzieję. Nie byśmy, by ta nadzieja gdzieś mogła zaświtać, że nie, to nieprawda, to kłamstwo. Może być inaczej. Że, że, że warto znowu zawalczyć, że warto otworzyć się na coś nowego, że warto może o coś istotnego dla mnie po raz kolejny jeszcze zawalczyć.
Ale też w życiu jako jednym wielkim gwarze i pędzie łatwo gdzieś zapomnieć o najbardziej podstawowych, fundamentalnych tęsknotach, pragnieniach, głodach, które w nas są. I znowu właśnie Pan chce nas wyprowadzać, Boży Duch chce nas wyprowadzać, byśmy, by, by, by może wyciągnąć na wierzch te najbardziej podstawowe pragnienia. Pragnienia sensu, pragnienia dobra, pragnienia miłości, pragnienia bliskości ze Stwórcą, pragnienie bliskości z Panem Bogiem. I aby to pragnienie znowu stało się w nas żywe, dynamiczne, żeby nie było ono tylko jakimś wspomnieniem rzeczywistości sprzed lat, kiedy to może okoliczności były bardziej sprzyjające i to pragnienie, te pragnienia bardziej dochodziły do głosu. Nie abym na nowo poczuł głód tego, na nowo poczuł głód sensu, na nowo poczuł głód prawdy, na nowo poczuł głód takiego życia w obfitości, którego Pan dla nas chce. Dlatego właśnie te wyprowadzki, dać się wyprowadzić. Do tego zachęcam siebie i ciebie, by tak może spojrzeć na jakieś chwile medytacji, chwilę adoracji, które, jak wierzę, będzie nam dane znaleźć w tym zagonionym naszym życiu. Powalcz o to, daj się wyprowadzić. Daj się wyprowadzić, a Boży Duch już będzie wiedział, <laughs> jak te wyprowadzki wykorzystać, jakie pragnienia w nas odrodzić, jakie, w jakich przestrzeniach wlać nadzieję. Dobrze Cię było znowu zobaczyć. Ufam, że Boży Duch i mnie będzie wyprowadzał z jakiejś formy mojego lenistwa, bo wiem, jak bardzo pragnę jako ksiądz żyć Bożym Słowem, dzielić się Bożym Słowem, mówić o tym, co sam gdzieś w sercu przeżywam i czuję, i dzielić się tym z Tobą, a jeżeli to jeszcze ma jakikolwiek pożytek odnieść w Twoim życiu również, to w ogóle już radość wielka. Więc mówię do zobaczenia. Jak wierzę, za tydzień znowu w niedzielę. Dobrej Bożej niedzieli Ci życzę. Dobrego Bożego, błogosławionego tygodnia.